Siema, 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 dziś niedziela. Widzimy się po raz kolejny. A jak niedziela, to rosół! Dokładnie tak jak słyszeliście, dziś ugotujemy rosół. Ja jestem Krzysztof, dziś z Karolem ugotujemy rosół. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zostaw tutaj proszę suba, lajka, widzimy się kolejnym razem. Uwaga, uwaga, zanim to się wydarzy, trzeba trochę ogarnąć chatę, cyk, cyk, cyk. Cyk, od razu lepiej. Zanim przystąpimy do gotowania, jakaś kawucha by się przydała. Karol, Oliwia, chcecie kawę? No, możesz zrobić.
To ja też poproszę.
Robimy kawkę. Oliwia, mogłabyś odebrać te kawki? Dzięki, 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 dzięki Krzysztof, dzięki. Dobra, dzisiaj przygotowanie pomoże mi mój brachol Karol. Niezbędny będzie na pewno duży garnek, zaraz trzeba go poszukać. Bingo! 4 litry wody, tak mi się wydaje, zaraz zobaczymy. Raz, dwa, trzy. Następnie przydałoby się wyciągnąć nasze mięcho i wszystkie warzywa niezbędne do ugotowania właśnie rosołu. Dobra, czyli tak, trzeba poobierać włoszczyznę z tych wszystkich tutaj skórek. Ogólnie taką palmę wyrwałem w Kauflandzie. Nie wiem, czy jej nie posadzę sobie gdzieś na balkonie w doniczce. Odpalamy teraz tak, wodę trzeba już odpalić. Dobra, zabieramy się za obieranie włoszczyzny. Co to kurczę, a dobra, już trudno, kawunia. Dobra, Karol mi tu troszkę pomógł, jeszcze obieramy tą palmę. Trzeba to uciąć, takiego giganta wczoraj dostałem. I co? Cebulka, seler jeszcze obieramy, pietruszki i jedziemy powoli. Mięcho w pierwszej kolejności, później te wszystkie warzywa. Przygotowane mamy wszystkie warzywka. Marcheweczka, pietruszka, seler, cebulka, jedna jeszcze cebulka taka dymka, natka pietruszki, por. Obciąłem <laughs> tą palmę. No i teraz tak, wjeżdżamy z mięskiem.
Ho, ho, ho. Dobra. Mięsko już mamy. Następnie robimy tak. Dorzucamy teraz powoli wszystkie warzywa. Następnie liść laurowy, ziele angielskie, pieprz czarny, dwie kostki rosołowe. No i tak myślę na początek na pewno tak godzina, półtorej. On musi sobie popyrtać na małym ogniu. No i będziemy w trakcie kontrolować, jak się zachowuje, czy jakieś szumowiny nie powstają, czy coś takiego. Cyk, marcheweczki. Marcheweczki możemy troszkę podkręcić. Pietruszka. Por. Cebulka, cebulka. Seler, jeszcze jedna pietruszka. Cebulka. O, kilka pieprzyków. Liść laurowy, ze 4 sztuki, można gdzieś tam wrzucić. Ziele angielskie. No i standardowo, klasycznie dwie kosteczki bulionowe. I na koniec damy trochę zieleninki. Niech to sobie tu wszystko teraz popracuje, popracuje i kontrolujemy. No i teraz cierpliwości, teraz cierpliwości. Ej Karol, makaron byś wstawił? No weź już tam sam ogarnij, dobra, już nie będę wstawał. No już się napracował, już się napracował, dobra, dzięki. No, ale rosołek dochodzi, ja sobie makaron sam ugotuję, spokojnie. O, już się zaczyna. A tu dopiero 20 minut pyrta, jeszcze taka godzina, półtorej to jest minimum. No to co? Dzięki za oglądanie. Rosołek już jest po prostu pachnie na 3 piętra. Jeżeli się podobał tego typu kontencik, zostawcie lajka, tu można zasubskrybować i widzimy się następnym razem. Siema!